Witam w kolejnym materiale na kanale AntyFakty. Łukasz Ekiert, Piotrek Hallmann, witaj.
Witam, cześć Łukasz, witam widzowie.
Było tutaj bardzo wielu niebezpiecznych mężczyzn dzisiaj, ale jest tutaj stróż prawa Piotrek Hallmann, dzięki któremu, <laughs> dzięki któremu możemy się czuć bezpieczni.
Tak, tak, nie, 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 niezłomny stróż prawa. Tak. Dokładnie.
Ale gdzie kajdanki, żeby tutaj, wiesz, kogoś zakuć, jakby była, jakby była potrzeba.
No, zapomniałem wziąć ze sobą, nie?
No co tak dzisiaj...
Myślałem, że sobie poradzę bez.
Co tak dzisiaj spokojnie? Ostatnio jak rozmawialiśmy tutaj, powiedziałeś, że właśnie jesteś po to, żeby tych gitów wyjaśniać, żeby ich odkręcać i tak dalej, a dzisiaj miałeś yy, naprzeciwko siebie Denisa Załęckiego i w ogóle nie poddymiałeś do niego.
Ale wiesz, no to by trochę też było niesmaczne, jakbym, kurde, ubierał tę koszulkę, ja będę, jak ja, dobra, to by było, wiesz, no to jest wtedy, wiesz, to tak jak policjant bezbronnego, wiesz.
Jakby policja, jakby policja poddymiała. <laughs> Ale już jesteś policjantem, teraz możesz być, wiesz, takim, takim złym policjantem.
<laughs> Pan to...
Bo zawsze jest ten do, dobry, do, tak, ale zawsze był ten dobry policjant i zły, nie?
No, ta, taki był film, Zły Porucznik, no. Ta, ta, Zły Porucznik, taki film.
To ty dzisiaj miałeś być tym złym policjantem, a byłeś tym dobrym.
Kurde, nie, nie, nie wiem, czy jest to, wiesz, to by... Yy... Nie, nie czułem tego, żebym miał... Yy, jest...
Żeby, żeby to na siłę było, tak?
Kurde, bardziej w sensie, wiesz, jakiś tam sobie wy, wy, wyobraziłem, że wiesz, ja tu się nie daję, niż że wiesz, no nie, no dziwnie by to było jakby...
Ale nikt się nie atakował dzisiaj, dzisiaj tak spokojnie było.
Policjant.
Family friendly program.
No w ogóle chyba te friki też trochę jednak mniej tej patologii jest, czy nie? Tak ty śledzisz to bardziej na bieżąco.
Znaczy zależy gdzie, no jak trzeba to jest, jak nie ma to...
No w Prime jest <coughs> może trochę więcej, a tutaj jest tak jak się chyba od, od tej narodowej jest trochę...
No ale dlatego się Prime, ale dlatego się Prime dobrze ogląda. Bo to, bo to o to chodzi, nie? Jak chcesz na przykład, nie, jak chcesz zobaczyć mecz piłki nożnej, to chcesz zobaczyć ostre spotkanie, dużo goli, a nie, a nie jałowy mecz, nie?
No ale wiesz, ja lubię ta, ta, ta czasy, ja lubię takie czasem, wiesz, jak są jakieś uszczypliwości, nawet przekleństwa, uszczypliwości, wiesz, za, za wbijanie jakichś szpilek, czasem nawet, wiesz, pokrzczenie, ale jak już dwóch na siebie krzyczy i się przekrzykuje i, i wiesz,
To gdzie wady? Gdzie wady?
to, to wtedy, wiesz, to wtedy ciężko jest to, wiesz.
No ale dzisiaj ani się nikt nie przekrzykiwał, ani nie było tych szpileczek za bardzo.
No właśnie, nie, no to wtedy właśnie to nie do końca, wiesz, czy żeby, wiesz, taką hamówę, wiesz, no ja taki mam teraz styl, że bardziej z dystansem staram się, wiesz, podejść, jestem gotowy merytorycznie odpierać e, ewentualne ataki na siebie.
A powiedz mi, bo w głosowaniu na razie zajmujesz dosyć wysoką lokatę, nawet niespodziewanie, bo jak gdzieś tam czytałem komentarze, to ludzie, ludzie chyba nie byli za bardzo przekonani, yy, jeśli chodzi o twoją osobę, a tutaj w głosowaniu super sobie radzisz.
No wiesz, no ci powiem, to jest też tak, że no wiesz, no każdy chyba, tak mi się wydaje, do tych frików, oprócz tych, co tam na początku wsiedli do tego pociągu, yy, to przez jakieś konflikty, wiesz, się dostają, nie? Yy, no nie, no to ciężko, więc tutaj...
No tak, no w większości. No ale ty też wszedłeś tak mocno, no bo na, na konferencji pijesz do siebie.
No, no właśnie dlatego, a teraz mi wypominają, że ten, że nie, chodzi o to, że mi tam w komentarzach z jednej strony wypominają, że żebrzesz o walkę, że chcesz konflikt, A z drugiej strony o to w tym chodzi, a z, a z trzeciej strony, będąc jedynym policjantem i nawet wygłaszając taki statement, to myślałem, że kolejka się ustawi, więc ja tu nawet nie muszę z racji y, wykonywanego zawodu, wiesz, yy, tak, no nie muszę yy, i, i ludzie będą chcieli to oglądać moim zdaniem.
Starać się. No w sumie gdzieś tam poniekąd masz rację, no ale, ale jak patrzymy dzisiaj na ten program, no to jednak yy, no duży niedosyt, nie? Że, że nie było tego ognia. Przynajmniej tak, ja tak z perspektywy widza to oceniam.
Mnie to śmieszy, nawet tam, tam Denis taką nagrał rolkę, że coś tam policyjnym kondonem, że wyglądał jak zajechany żul. To, to oglądałem chyba z dwieście razy i mi się to tak śmiać chce.
Dzisiaj widziałem nagranie, jak z Denisem Labrygą zatańczyliście. Do, TikTok, do TikToka na TikToku.
No, ta, niby będzie może nawet viral. No, <clears throat> jest wesoło, jest wesoło, nie?
No bo to jest z tej słynnej, z tego, z tego słynnego programu, nie? Jak Denis Załęcki rozmawia z Labrygą, tak.
Ta, ta, TikToka na TikToku, tak, TikToka na TikToku, no. Jeszcze go zapytał, trzeba to jeszcze zmontować z tym, że go pytał na tym, na teraz na konferencji, że wiesz, a co, zatańczyłbyś?
Tak, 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 tak.
No wiesz, a tu akurat był...
Czy, czy co ty już z Denisem Labrygą ziomki jesteście?
No nie wiem. Ku, wiesz, ja go cenię trochę jako zawodnika, wiesz, ma, uważam, że ma talent, a i też normalny, tak, i ten taki wygląda szczery yy, chłop.
Rękę podał.
W sensie, nie, wiesz, no nie, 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 na pewno jak jestem w tym stroju, on też jest z jakiegoś środowiska, wiesz, to też jest, inaczej nie mogę siedzieć, bo ty, no jak ja bym na przykład yy, wychodził tutaj yy, i nie reprezentował tej, tego niemieckiego samuraja, no to pewnie nikt by mi nie odmówił, że podania ręki, bo by powiedział, no nie interesuje mnie, gdzie robił, no nie muszę wiedzieć, na czole nie ma yy, napisane, wiesz, no ale jak już tu reprezentuję się po jakiejś tam stronie, yy, po jakiejś stronie barykady, to też muszę się z tym liczyć, jeżeli ktoś ma jakieś tam, wiesz, obarczony z jakimś tam, w jakimś tam środowisku, mm, to, to ja jakby też trochę to wymuszam, no bo wiesz, no przebieram się w ten strój i kogoś prowokuję, żeby tak, no więc tutaj nie mam o to urazy, bo wiesz, bo to nie jest tak na zasadzie, że wiesz, że ktoś mi to wygrzebał i ten, tylko ja przychodzę tutaj i, i, i wiesz o co chodzi, więc to obiektywnie patrzę, nie?
Ciężko nie zauważyć. Prowokacyjny. Dobra, jak y, zobaczyłeś uczestników tego turnieju, to gdzie ty upatrujesz swoją szansę? W kim najbardziej, jeśli chodzi o...
Kurde, nie wiem, no ja miałem sześć lat, siedem od walki, upatruję w tym, że się dobrze przygotuję, będę miał trochę y, farta, nie skontuzjuję się podczas przygotowań i będę się y, fajnie, fajnie bawił, nie? Zobaczymy, co oni tam ustalą, kto odpadnie, kto nie będzie. Y, wiesz, tak naprawdę ja jest, tą pozycję negocjacyjną mam dosyć słabą, no bo i tak i tak, wiesz, no pierwszą walkę we frikach i biorę udział z, ze starymi wyjadaczami.
No debiut dobry, jeśli chodzi, jeśli chodzi, bo ekipa jest zacna, nie?
No to, no to, no, to, no nie jest gdzieś tam.
To jest, to jest bardzo niezbalansowany, niezbalansowany turniej.
No ekipa zacna, to są, wiesz, no to to i też jest, wiesz, no to są pionierzy free, freak fightów, nie?
Jest trzech, trzech byłych, byłych zawodowców. Tak.
Można powiedzieć, więc tutaj, yy, więc, więc ciężko, żebym jeszcze wybrzydzał, że wiesz, no tu mam inną pozycję negocjacyjną, wiesz, żebym miał teraz jeszcze wymyślać, wiesz, no. To niech włodarze yy, wymyślą tak, żeby to się jak najlepiej sprzedało.
A jak patrzysz na to, że W tym turnieju bierze udział trzech byłych zawodowców, czyli ty, Marcin Wrzosek i Gracjan Szadziński. I na przykład po drugiej stronie barykady jest Alan Kwieciński, jest Arkadiusz Tańcula,
No wiesz, no na pewno część <clears throat> zawodników.
którzy z zawodowcami nie mieli za dużo wspólnego.
No tak, tak, więc...
Chociaż nie no, Alan był w sumie zawodowcem w K jeden.
Tak.
To może dobra, to Arek Tańcula jest taki najbardziej
No tak, no wiesz, Arek Tańcula, a, a, ostatnio mu coś tam ten talerzyk i nagrał nawet o tym kawałek, mu wypominają.
me- melanżowy zawodnik, freakowy.
Yy, tu powiem ci, tu on ma ciężej niż Alan, no bo ten turniej bardziej predysponuje jednak stójkę niż, yy, wiesz, no ten ostatni turniej to, yy, to na, na
Nie, bo, bo wy pełne M M A się bijecie, tak? Tylko że jest tam jakiś ograniczony czas chyba, tak?
piętnaście, tylko wiesz, no to jest piętnaście sekund, no wiesz, no.
piętnaście sekund w parterze jest tylko, tak? Aha.
No, więc tu wiesz, jakbyś kogoś, to byś musiał kogoś dziesięć razy, w dziesięć razy byś musiał go, dziesięć razy go obalać.
Nawet nic nie zrobisz, tak. Tak.
A weź jak się zmęczysz kogoś dziesięć razy obalając, nawet jeżeli on ci się będzie dawał, będzie na pół gwizdka blokował, a on sobie wstanie i wstanie.
No domyślam się. Ciężko nawet jakąś dźwignię założyć, nie? W te piętnaście sekund.
No tak, no bo co, jak wiesz, jak w piątej sekundzie założysz, to w dziesięć sekund no przeważnie ludzie od razu tak nie odklepują, więc to...
No tak. No to pierwszy, yy, pierwszy przeciwnik wymarzony dla ciebie w tym turnieju to kto?
Nie wiem, no mi mówi na początku, że Denis, teraz Denis mówi, że Tazi, więc nie wiem, ja się nastawiałem na Denisa, ale wiesz, no z drugiej strony też yy, yy, i chciałbym i nie chciałbym, no bo z drugiej strony jak się z nim nie zmierzę i on, czy ja odpadnę, czy on odpadnie, mam kolejną jakąś tam walkę, w końcu nas skonfrontują i za lepsze pieniądze, bo ta walka z racji mojego wykonywanego zawodu i yy, pozycji Denisa w tych frikach yy, jest medialna, środowiska, ta, no tak, i, i, i środowiska i ten, no to wiesz, no tutaj bym, jeżeli miał z nią pierwszą walkę, a za pierwszą walkę nie mam dużo płacony, no to bym się bił dużo poniżej nie swojej stawki, tylko poniżej tej wartości medialnej tej walki.
Na Denisa najbardziej? No i środowi- środowiska, z jakiego Denis się wywodzi, nie? No tak, tak, tak. No to dobra, no to czekamy na to, żebyście się z Denisem zmierzyli yy, w pełnoprawnym pojedynku.
Może później nawet bym wolał, no, dokładnie.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Dzięki wielkie.